Witam wszystkich na kanale LebiotaGamer w drugim odcinku z gry Outlet coś tam Simulator. Jak to się nazywa, pełna nazwa, nawet nie pamiętam. W każdym razie prowadzimy swój sklep z elektroniką, AGD małym i tak dalej, i tak dalej. No i ostatnio skończyliśmy pierwszy dzień. Teraz mamy się zainteresować recenzjami, które pojawiły się dotyczące sklepu. O, 4,5 gwiazdki, bardzo sprawnie. Stan przedmiotów nie jest idealny, niektóre przedmioty wydawały się za drogie. Jak zawsze sprawnie, tutaj każdy znajdzie coś dla siebie, trochę drogo. Świetna obsługa, stan przedmiotów nie jest idealny, niektóre przedmioty wydawały się zbyt drogie. Czyli ogólnie na stan przedmiotów i na ceny narzekają. Okej. Otwórz aplikację do zarządzania sklepem. Nie zapomnij o płatnościach raty kredytu i czynszu. No dobra. Teraz co? Coś jeszcze mam zrobić, czy już po prostu mam sobie działać po swojemu? Bo ja szczerze powiedziawszy bym to zrobił teraz tak. Wyposażenie sklepu w półki. Kupmy regał, na przykład wysoki. Nie wiem, czym to się będzie od siebie różniło, półka od regału. Dla mnie to jest prawie, że to samo, tylko tyle, że tu są plecy, a tu nie. I trochę zróbmy porządku. Na przykład AGD wrzućmy, znaczy w sensie takie gospodarstwo domowe, wszystko tu. Kitchen, nie rzucaj naszym sprzętem. Na przykład coś takiego. Wiem, że nie idealnie. To bym przerzucił tu. I teraz tak. To na chwileczkę bym też tu wrzucił. Mychy na przykład na górę. No to jak mychy, to i klawiatury. W ogóle tą połóżmy tu, bo tu jest jeszcze jedna taka. Klawiaturę, sorry, jeszcze nie.
A, bo ją tu położyło, dobra. Myszki, co my tu mamy? Pendrive'y, tu jest jakieś baterie. To jakiś charger. Dobra, tak kontrolery to kontrolery. Niech to idzie do góry. Nie wiem, co to jest to żółte, ale weźmy to po prostu tu. Wygląda to źle. Teraz tak, wszystkie pendrive'y tego koloru wyłóżmy tak. I pendrive'y tego koloru wyłóżmy tak. No i dobra, spróbujmy jeszcze może kupić coś. Jakąś paletę. Mix. 1290, 1770. No nie no, to jest więcej niż mamy na koncie. To może weźmy tym razem taką. Tu są jakieś kontrolery, pendrive'y, coś co już mamy. A na przykład, no tu to nic nie zobaczymy pewnie. No, co logiczne. Mix. Tego nas nie stać, a to klawiatury nic specjalnego, produkty używane. A tu są mieszane produkty, prawda? Nowe i używane. Kusi mnie to. Dobra, zaryzykujemy jeszcze raz tajemniczą. Czyli nożyk. Szkoda, że tu nie jest narysowany, gdzie to mam trzymać, bo naciskam tak jak jest przetnij nożem. Nie wiem, czy mam tak trzymać, bo trzymam w jednym miejscu, to nie działa za bardzo. Dopiero jak tak gdzieś ruszę troszkę, to czasami łapie. No i dobra, co my tu mamy? Takie pady gdzieś już mieliśmy. I są one tutaj. To więc zróbmy to tak, że one już tu pójdą.
No trochę bez sensu się to układa, tak szczerze powiedziawszy. Zobaczmy, co tam jeszcze jest. Cóż, to taki zasilacz to my mamy. Tu są jakieś znowu elektryczne czajniki, których więcej tu nie wejdzie. No dobra. Nie no, weźmy ten skaner. Od razu tak, to odwycejmy. 39,99. No to dobra, dajmy te 40 po prostu. Zmieńmy te ceny tych innych. To było 20, czyli po prostu po cenie rynkowej. 75, 6, bo nie lubię tych końcóweczek, na pewno się nie będę w to bawił. To dyszka. Ciekawe, czy teraz się nie będą pruli o cenę. To tu dychu te za 15, 20, stuwa, dycha, odrycha, 14. No i dobra, to było na tyle. I teraz musimy wziąć... O, tu są jakieś inne zasilacze. Gdzie ja położyłem ten mój... Rzuciłem go gdzieś? Skaner. Gdzie on jest? O, tu. Dobra, zeskanujmy. Piątkę. Nie no. No to jak piątka, to piątka. Teraz wejdźmy w ten cudowny przedmiot, wyceńmy pozostałe. Tu jest jakaś mysz komputerowa. Tu też mysz komputerowa. Tablet fotograficzny. Dobra. To zróbmy teraz tak, że weźmiemy te mychy, dołóżmy je tu. No i wystawmy za 16. To były jeszcze mychy chyba.
No to jak 19 to 19. Teraz tak, pendrive'y. Gdzie są te pendrive'y? Tak, i tych zielonych też jest kilka. O, tam coś innego jest. No dobra. No to bez sensu się układa, no totalnie bez sensu. Tablety graficzne, no dobra, no to 90. Tu są maszynki. Takowe już posiadamy. Więc po prostu je dołożymy. I rozpakuj to było E. Smartfony i akcesoria. O, taki zegarek też mamy. Takie baterie też mamy. Chyba Yoko tu też coś kojarzę, że mieliśmy. O, czegoś takiego nie mieliśmy. I dobra. Bierzemy zegarki. Tu nawet je położyłem, bo już nie miałem za bardzo gdzie tam włożyć. Więc dobra, niech tak sobie leżą. To gdzieś tam było, przynajmniej tak mi się wydaje, bo już zresztą jest cena, więc no wygląda to mocno średnio. Trudno, jak syf to syf. Na początku zawsze tak będzie. Takie baterie są gdzieś tutaj. To jest dokładnie to samo, więc niech sobie to tu idzie. To musimy wycenić. Ok, to są jako akcesoria. Nie, chodź tu. Do fotografii. No to tutaj. I ustalmy tego cenę na 3 dyszki. Tylko szkoda, że wszystko jest praktycznie używane. Dobra, i to już byłoby na tyle. Wyrzucimy jeszcze worki. Zawsze kilka centów wpadnie.
Na razie palety bym nie niszczył, bo nie wiem, czy one nam się do czegoś przydadzą, czy też nie. Ale ja mogę po prostu przenieść. A nie, nie mogę, mogę ją tylko zutylizować. No to dobra, no trudno. To co, otwieramy. Chyba wszystko jest wycenione, tak mi się wydaje. Dobra, panie, wszystko ci sprzedam. Gotóweczkę. Idealnie odliczona kwota, więc spoko. Zaskakująco tanio. No proszę, jaka zmiana w porównaniu do poprzedniej. Świetne oferty. Czyli wynika, że bardziej chętnie kupują i więcej kupują. Proszę, 95 dolarów to nasz rekordzista póki co. No i czekamy na następnych kontrahentów. No, może ten idzie do nas. Bo nikogo innego na horyzoncie nie widzę. No, oczywiście, że przyjdzie. Zobaczymy, czy coś będzie mówił, jakie będą jego przemyślenia odnośnie naszego sklepu, naszych cen. Bardzo przystępna cena. Spoko. Czy jest szansa na lepsze opinie? Reszta 20. No i proszę, już kolejny. Proszę, kupuj, kupuj, kupuj. 34. Proszę, my w ogóle w międzyczasie drugi level wbiliśmy. No. No gdzie te kolejki? Tu idzie kolejny. No i nie widzę, żeby ktoś tu był jeszcze inny zainteresowany zakupami w naszym sklepie w najbliższej okolicy. Zaskakująco tanio.
No i dobra. Troszkę nam się tutaj pozmieniało. A to mogłoby tu wejść, o. Już trochę lepiej. Tu proszę. Wszyscy teraz na ceny, jak są w tych cenach rynkowych, to nagle wszyscy, że super. I biorą nie po jednej rzeczy, tylko faktycznie tego trochę kupują. Nie po jednym przedmiocie, tylko tak po 2, 3, 4. Więc spoko. Czyli w sumie gra polega na tym, żebyśmy mieli trochę farta, trochę pomysłu, jak zainwestować, że tak powiem, te pieniądze. Proszę bardzo. I 5 dyszek. No dobra, ktoś tu jeszcze na horyzoncie? A my tu możemy w ogóle sobie pochodzić, zobaczyć, co tu się dzieje. Tu jest ta pani, co kupowała nas. Oj, tu już jest koniec, więc zakładam, że nasze poruszanie... O, jest restauracja. Mogę iść do restauracji w trakcie dnia pracy? No, chyba nie bardzo. Tu już też nie mogę iść. No dobra, zobaczmy tak z ciekawości, ile tu kosztują jakieś ulepszenia. Mógłbym teoretycznie kupić jeszcze to, ale to są same becze i same używki. Nie. Wyposażenie sklepu, zarządzanie, rozbudowa. Plus 16 metrów kwadratowych, plus 25 dolarów za dzień, wymagany poziom czwarty. No to jeszcze trochę nam brakuje. Tu możemy zwiększyć powierzchnię zaplecza za tysiaka, ale na razie tego nie robimy. No dobra. Ktoś znowu przyszedł? Reszta 50 centów. Jeszcze 3,5 godzinki i będziemy mieli drugi dzień za nami.
No i jedyne, co mi na razie mnie to trochę razi, to że nie jest tak jak w Supermarket Simulatorze, to idzie tak jakby takim sektorkiem, nie? Że tu wykłada się ilość towarów na dany sektor, podpisuje się cenę i nara. Tylko jest taki miszmasz i ciężko jest to poustawiać jakoś tak, żeby to jakkolwiek fajnie wyglądało. Może jest to kwestia przyzwyczajenia? Nie wiem. No proszę, kupują jak najęci. No już prawie tysiaczek na koncie. Dobrze, dobrze. Tu jeszcze kolejny klientos idzie. Zasilacze jakoś mi zeszły w miarę. Co to jest w ogóle? Jakiś akumulator? Ładowarka? Nieważne. Dobra, 42,50. O, i kolejna klientka. No i prawie jedna z ostatnich, o ile nie ostatnia, bo to do 8 mamy otwarte, czy jeszcze godzinka. No chyba, że może jeszcze jakaś jedna osoba przyjdzie. No zobaczymy. Bardzo panią proszę. 17 dolarów. No i to już zapewne jest ostatni nasz klient. A jednak nie, jeszcze ktoś tam wchodzi. Na ostatnią chwilę. 10, 12, 50. No już jest zamknięte, automatycznie się zmieniło, więc tylko tego pana tu obsłużymy. O, już pani chciała wejść, ale niestety jest za późno. No dobrze. Jakkolwiek w miarę spoko. Zobaczmy podsumowanie dnia. 14 klientów, czyli więcej niż było, więcej przedmiotów sprzedaliśmy, no zysku jest mniej. No, żeby nie powiedzieć, że go wcale nie ma. Jesteśmy na stracie, no ale dobra. Zobaczmy, czy jakieś oceny nam przyszły nowe. Tak. Zdecydowanie.
lepsze oceny, więc zostaniemy absolutnie przy tych cenach rynkowych. No i dobra, i z wami się widzę w następnym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę i trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć.